Siema, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i po tytule już wiecie, co będziemy dzisiaj robić, bo będziemy się zajmowali tymi oto cudeńkami. Więc napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. Napiszcie RIP komputer <laughs> albo już znicz dla mojego komputera. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, a my już zaczynajmy, mamy Large TNT. Pójdźmy z tym gdzieś, nie wiem, myślę, że tu wystarczy. Taki duży wybuch? A to jest dopiero początek, a już taki wybuch? No dobra. Możecie też napisać, ile będziecie chcieli mniej więcej, w sensie możecie napisać, czy ile TNT mi się uda przeżyć. O. Dobra. Tu już. Bo tu już mi ciężko idzie. Żeby się stąd wydostać. Idziemy po kolejne TNT. Massive TNT. To będzie jeszcze dalej trzeba z tym pójść, bo to dupnie mocno. Cyk. I teraz się zmywać stąd. Jeszcze jedno. Dobra. Gdzie to jest? Dobra. Już zginęliśmy. To było drugie TNT dopiero. Tu są moje itemy. Dobra, biorę krzesiwo. I teraz to odpalamy.
Ole cave. Okej. Survival. Z tym to trzeba będzie spierdzielać na kilometr sześcienny, nie? Walnęło? Co się stało? Aha. Aha. Ale laguje, widzowie. <laughs> Aha. Widzowie. O, a. Co się stało? To było dopiero trzecie TNT. A. <laughs> No to widzicie? Co? Mhm.
Widzowie, podczas tego niekontrolowanego wybuchu wybuchły wszystkie TNT. Wszystkie. Widzicie, jakie są lagi? Co jest? Jakiś Energy Sword. Co? <laughs> Widzowie, jak ja mam z 2 FPS-y w tym momencie, o jeden. Wszystkie TNT powybuchały. Co do jednego. To dlatego tak zlagowało grę. Dobrze. Weźmiemy parę TNT. <laughs> Tego się, widzowie, to ja się nie spodziewałem. Że wszystkie się rozwalą. Widzicie, co tu się stało? Bum. Krzesiwo potrzebuję. Widzowie. Widzowie. Mój komputer został obecnie wywalony w kosmos. Mój komputer obecnie nie działa. Widzowie, mój komputer został oficjalnie wysadzony. A nie, to nie było 1200, tylko nawet widzicie, mi nie działają teraz timeset. Mi nie działa nawet. Patrzcie, co się dzieje. Mój komputer przestał funkcjonować.
XD. Dobra, spróbujemy odpalić to. Okej, nie działa.